Ikona Chrztu Pańskiego. Wprowadzenie. W niedzielę po uroczystości Objawienia Pańskiego przypada święto Chrztu Pana Jezusa. Zamyka ono okres świętowania Bożego Narodzenia. Najstarszej tradycji tego święta należy szukać w liturgii Kościoła Wschodniego, ponieważ pomimo wyraźnego udokumentowania w Ewangeliach, chrzest Jezusa nie posiadał w liturgii rzymskiej oddzielnego święta. Dekretem Świętej Kongregacji Obrzędów z dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku ustanowiono na dzień trzynastego stycznia w miejsce dawnej oktawy Epifanii wspomnienie chrztu Jezusa Chrystusa. Posoborowa reforma kalendarza liturgicznego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku określiła ten dzień jako święto Chrztu Pańskiego. Pominięto wyrażenie wspomnienie i przesunięto jego termin na niedzielę po szóstego stycznia. Teksty modlitw związane ze świętem Chrztu Pańskiego odzwierciedlają bardzo dokładnie i szczegółowo przekazy Ewangelii. Podkreślają przy tym związek tego święta z uroczystością Epifanii, czyli Objawienia Pańskiego. Chrystus już jako dorosły, trzydziestoletni mężczyzna przychodzi nad brzeg Jordanu, by z rąk Jana Chrzciciela, swojego poprzednika, przyjąć chrzest. Chociaż sam nie miał grzechu, nie odsunął się od grzesznych ludzi. Wraz z nimi wstąpił do wody Jordanu, by dostąpić oczyszczenia.
W ten sposób uświęcił wodę. Opis chrztu Pana Jezusa zostawili nam wszyscy trzej synoptycy. Najszczegółowiej to wydarzenie zrelacjonował nam święty Mateusz. W dniu chrztu Jezus został przedstawiony przez swojego Ojca jako Syn posłany dla dokonania dzieła zbawienia. Misję Chrystusa potwierdza swym świadectwem Bóg Ojciec. Zamknięte przez grzech Adama niebiosa otwierają się na Jezusa zstępujący Duch Święty. Z nieba daje się słyszeć jednoznaczny głos. Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Od uroczystego aktu chrztu Chrystus rozpoczął swoją misję nauczycielską, którą święty Piotr, przygotowując do przyjęcia chrztu rodzinę rzymskiego urzędnika Korneliusza, opisał w następujących słowach. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Przeszedł On dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła, dlatego że Bóg był z nim. W chwili chrztu Jezus miał trzydzieści lat, gdyż dopiero od tego wieku zwyczaj żydowski pozwalał występować publicznie przed ludem i nauczać. Uważano, że od trzydziestu lat rozpoczyna się pełnia dojrzałości męskiej. Mówimy o mężczyznach, gdyż kobiety nigdy nie miały prawa zabierać głosu publicznie. W tym wydarzeniu mamy też pierwsze w historii świata pojawienie się w postaci widzialnej całej Trójcy Świętej. Bóg Ojciec przemawia, Syn Boży jest w postaci ludzkiej, a Duch Święty pojawia się nad nim w postaci gołębicy. Epifania Trynitarna. Święty Jan Apostoł podaje nam miejsce, gdzie miał być Pan Jezus ochrzczony. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Jako dawną Betanię zajordańską była bowiem także Betania przedjordańska, około trzy kilometry od Jerozolimy, gdzie mieszkał Łazarz z Martą i Martą, wskazuje się dzisiejsze Khirbet el-Meszet, gdzie znajduje się potok wpływający do Jordanu, mający wodę nawet w upalne lata. Tu według biblistów miał się ukrywać kiedyś Eliasz. Tu siedemset lat po nim miał wystąpić Jan Chrzciciel.
W pobliżu Jordan jest bardzo płytki, tędy właśnie prowadził szlak ze wschodu na zachód. Wykorzystał tę dogodną sytuację Jan Chrzciciel, aby zwiastować Mesjasza i przygotować na jego przyjście serca ludzkie. Rytualne obmycia były znane w starożytności u wielu ludów. Był to zewnętrzny znak wewnętrznej odmiany żalu za popełnione grzechy i gotowości zadośćuczynienia za nie. Był to krzyk tęsknoty duszy, aby Bóg w swoim miłosierdziu oczyścił ją z nim, jak woda oczyszcza ciało z brudu zewnętrznego, materialnego. W Babilonii istniało święte miasto Eridu, dokąd spieszyły tłumy, aby się obmyć. W kulcie syryjskiego bóstwa Jannesa były sakralne oczyszczenia w wodzie i ogniu. W egipskiej Księdze Umarłych spotykamy najstarszy opis rytualnego obmycia niemowląt nowonarodzonych. Panowało więc już wtedy przekonanie, że człowiek rodzi się w jakiejś winie, którą trzeba obmyć. W świątyni w Der el-Bahrin można do dnia dzisiejszego oglądać plastycznie przedstawioną scenę rytualnych obmyć. Rytuał oczyszczenia jest nadto znany w kulcie Demetry, Cybeli, Attisa i Mitry. Zachowany jest on powszechnie do dnia dzisiejszego w Indiach, gdzie do miasta świętego Benares udają się w celu dokonania rytualnych kąpieli w Gangesie miliony wiernych bramińskich. Święto Chrztu Pańskiego z jednej strony objawia nam Jezusa jako umiłowanego Syna Bożego, posłanego przez Ojca w mocy Ducha Świętego dla zbawienia człowieka. Z drugiej zaś strony kieruje uwagę na rzeczywistość naszego chrztu. W tym sakramencie bowiem doświadczamy mocy zbawczej Chrystusa, która wyzwala z niewoli grzechów. Zostajemy także napełnieni Duchem Świętym i w ten sposób każdy z nas staje się umiłowanym dzieckiem Bożym. Kościół obchodzi w ten sposób święto narodzin milionów swoich dzieci, którym dał nowe życie, Boże życie z wody Chrztu Świętego. Istnieje nakaz liturgiczny, aby w Wielką Noc przystroić chrzcielnicę i pokazać ludowi jak kołyskę jego narodzin dla nieba. Z tej okazji kapłan dokonuje wtedy uroczystego poświęcenia na oczach ludu wody chrzcielnej.
Tego dnia powinno się udzielać chrztu wszystkim katechumenom. Temu służy również publiczne odnowienie obietnic Chrztu Świętego wszystkich wiernych zebranych w Kościele. Wraz ze świętem Chrztu Chrystusa kończy się liturgicznie okres Bożego Narodzenia. W Polsce jednak jest dawny zwyczaj przedłużania tego czasu do święta Ofiarowania Pańskiego obchodzonego drugiego lutego. Dlatego do tego dnia można zachować szopkę w kościele i śpiewać kolędy. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A otworzyły się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, zstępującego jak gołębicę i przychodzącego na niego. A głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
Услышите до последней земли, могущие, покоряйтеся.
Medytacja ikony Chrztu Pańskiego. Święto Chrztu Pańskiego obchodzimy w Kościele rzymskokatolickim pierwszą niedzielę po uroczystości Objawienia Pańskiego, Epifanii, zwanej popularnie Trzema Królami. Natomiast Kościół Wschodni łączy uroczystość Objawienia Pańskiego ze Chrztem Pańskim. Należy ono do dwunastu wielkich świąt, najważniejszych w kalendarzu liturgicznym Kościoła Prawosławnego. W kalendarzu juliańskim następuje czternastodniowe przesunięcie, więc kościoły wschodnie dopiero kończą święto Bożego Narodzenia. Jaser el Jahud, domniemane miejsce chrztu Jezusa. W Ziemi Świętej miejsce, w którym miał odbyć się chrzest Jezusa, zlokalizowane jest w Qasr el Jahud, na wschód od Jerycha. Na pamiątkę chrztu duchowni i wierni prawosławni pielgrzymują nad brzeg Jordanu, gdzie odbywa się celebracja uroczystości przez zanurzenie w wodzie krzyża, po czym patriarcha oczyszcza i konsekruje wodę, a następnie kropi ją nią wiernych. Podobne zwyczaje zachowują inne kościoły prawosławne, etiopski, koptyjski i syryjski. W Polsce święto Objawienia Pańskiego znane jest także pod nazwą Święta Jordanu i celebrowane według starej tradycji na Podlasiu, zwłaszcza w Drohiczynie i na Świętej Górze Grabarce. Odbywają się tam procesje nad brzeg rzeki, gdzie następuje obrządek poświęcenia wody. W tradycji katolickiej podobny zwyczaj, poświęcenie wody, celebrujemy w Wigilię Paschalną, połączony z odnowieniem przyrzeczeń Chrztu Świętego i poświęceniem ognia, światła.
Ikona Chrztu Pańskiego, z greckiego Epifania, Teofania, w rosyjskim Bogojawlenie, przypomina wydarzenie, jakim był chrzest Jezusa Chrystusa w rzece Jordan, przyjęty z rąk Jana Chrzciciela i opisany przez ewangelistów. Podczas tego wydarzenia miało miejsce objawienie się trzech osób Trójcy Świętej: Boga Ojca w głosie, Syna Bożego w Jezusie Chrystusie i Ducha Świętego pod postacią gołębicy. Krótką charakterystykę ikony podaje Dionizjusz z Furny w Hermeneirach, podręczniku sztuki malarskiej, sporządzonym w pierwszej połowie trzynastego wieku na górze Atos. Chrzest Chrystusa. Chrystus stojący pośrodku Jordanu, nagi, po jego prawej stronie na brzegu rzeki poprzednik spoglądający w górę. Jego prawa ręka spoczywa na głowie Chrystusa, lewa uniesiona jest ku górze. Z wysokości niebios spływa ku głowie Chrystusa promień Ducha Świętego z napisem: Ten jest Syn mój umiłowany, w którym mam upodobanie. Po lewej stojący ze czcią aniołowie ze skrzydłami rozpostartymi pod tunikami. Poniżej poprzednika w nurtach Jordanu leży skulony stary człowiek, nagi, z lękiem patrzący za siebie ku Chrystusowi i trzymający naczynie, z którego wylewa wodę. Wokół Chrystusa roją się ryby. Ikonograficzne przedstawienia opierające się na opisie ewangelicznym wydarzenia datują się już na trzeci czwarty wiek. W Cerkwi prawosławnej schemat ikonograficzny Chrztu Pańskiego ostatecznie został ukształtowany w dziewiątym wieku, choć z czasem przedstawienia różniły się w zależności od formy chrztu i nabożeństw przyjętych w danym okresie oraz lokalnych kościołów. Spotykane różnice dotyczą często liczby aniołów oraz osób przedstawionych lub nie w wodach Jordanu. Bardziej szczegółowy schemat ikonograficzny podaje Elżbieta Smykowska w swoim leksykonie Ikona Mały Słownik.
W centrum Jezus Chrystus, przedstawiony jako mężczyzna w średnim wieku z długimi, spadającymi na plecy i ramiona włosami oraz krótką brodą. Chrystus jest albo nagi, nagość symbolizuje i obrazuje pierwotną rajską nagość Adama, albo z przepaską na biodrach. Stoi w wodach Jordanu, które go otaczają, tworząc coś w rodzaju płynącego grobu, przypominającego ciemną jaskinię. Chrystus prawą dłonią błogosławi wodę, która będąc obrazem śmierci, potopu, grobu, staje się obrazem nowego życia, przemieniającego człowieka i kosmos. W drugiej ręce Chrystus trzyma zwinięty zwój lub ma ją opuszczoną. Po prawej stronie Chrystusa stoi Jan Chrzciciel na kamieniu lub skalistym brzegu i prawą dłonią dotyka czoła Chrystusa w obrzędowym geście chrztu. W górnej części ikony widać fragment kręgu, wyobrażający otwierające się niebiosa, z których wychodzi jeden promień światła, oznaczający Boga Ojca, lub promień światła dzieli się na trzy promienie, oznaczające chwałę Trójcy. Promień ze zstępującym Duchem Świętym pada bezpośrednio na głowę Chrystusa, co wyobraża objawienie Syna przez Ojca. Ten jest Syn mój umiłowany. Duch Święty unoszący się nad wodami Jordanu jest obrazem i analogią do Ducha Bożego unoszącego się nad pierwotnymi wodami, o których mówi Księga Rodzaju. Symbolem życia, a także alegorią nawiązującą do potopu, znakiem miłości Bożego, pokoju Bożego. Po lewej stronie Chrystusa stoją dwa i lub trzej aniołowie, których ręce zasłania płócienna narzuta. Jest ona znakiem głębokości czci, ale symbolizuje także diakońską, służebną funkcję, uczestnictwo w obrzędzie chrztu. Niekiedy w wodach Jordanu przedstawia się dwie małe ludzkie postacie, mężczyzny i kobiety, jako alegoryczne wyobrażenie morza i rzeki, nawiązujące do starotestamentowych tekstów. Mężczyzna, symbol morza, stoi odwrócony do Chrystusa plecami. Kobieta, symbol rzeki, jak gdyby się cofała lub siedzi na rybie.
Najbardziej znana, odpowiadająca dokładnie swoim ewangelistów i schematowi, jest ikona Chrzest Chrystusa znajdująca się w zbiorach Muzeum Bizantyjskiego w Atenach, pochodząca z szóstego wieku. W Polsce do najciekawszych należą między ikona piętnastowieczna, ikona Chrztu Pańskiego znajdująca się w Lublinie oraz osiemnastowieczna w Sanoku, a także wiele współczesnych przedstawień. Główną postacią ikony jest Jezus Mesjasz, to jest Chrystus, który przyjmując chrzest w Jordanie objawił tajemnicę Trójcy Świętej, której wezwanie zachowane jest w formie chrzcielnej do dziś. Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Nie mniej ważnym świadkiem i uczestnikiem tego wydarzenia był Jan Chrzciciel, o którym zaświadcza święty Jan Ewangelista. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli w Niego. Święty Hieronim pisał: w swoim narodzeniu Syn Boży przychodzi na świat w sposób ukryty, a w swoim chrzcie ukazuje się w sposób widzialny. Podobnie święty Jan Chryzostom. Wcześniej lud nie znał Chrystusa, a przez chrzest objawił się On wszystkim. Dzisiaj powiedzielibyśmy, że po chrzcie Jezus rozpoczął swoją działalność publiczną, a spotkanie z Janem Chrzcicielem nad Jordanem było decydującym momentem dla jego posłannictwa. Chrzest Jezusa podkreśla znaczenie tego obrzędu dla nas. My też, przyjmując chrzest, jesteśmy zobowiązani do świadczenia o Chrystusie, nie tylko w naszych świątyniach, ale również w życiu osobistym i w przestrzeni publicznej, widząc zwłaszcza współczesne usiłowania wypierania przekonań religijnych, a w konsekwencji spychania chrześcijan na margines życia społecznego. Bez odwracania się od problemów świata i codzienności wezwani jesteśmy do kontemplacji ikony Chrztu Pańskiego, która niesie światło prawdy dla wszystkich chrześcijan. Bóg przyszedł na świat, aby świat został przez Niego zbawiony.
Паки возложите и паки побеждения.
Будете, и иже аще совет завещаваете, разорит Господь, и слово еже аще возглаголите, не пребудет в вас. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся. Господа же Бога
Zapraszamy na nasze strony internetowe ikonoplastyka kropka blogspot kropka com, modlitwa jezusowe kropka blogspot kropka com, ikonoplastyka sklep kropka c b a kropka p l.
И уповая буду на Него, и спасуся
Koniecznie subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, by niczego nie przegapić.
Сын и дадеся нам, Его же начальство бысть на раме Его, и мира Его несть предела, и нарицается имя Его Великосовета Ангел, чуден советник, Бог крепок, властитель, начальник мира, Отец будущего века. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. С нами Бог, разумейте языцы и покоряйтеся, яко с нами Бог.